No siema widzowie, jestem Paweł Szerman. No i jaka dzisiaj u was pogoda była? Bo powiem tyle. U mnie było na początku git, no nie można mówić, że nie, no. Było idealnie, było naprawdę dobrze. Pięknie było. Pogoda była git, słońce świeciło. Nie wiem, ile było na stopniach, bo nie wiem. Dla mnie jak jest gorąco, to jest od 15 do 42 stopni. No i potem, znaczy ogólnie wstałem o 11. Nikt nie pytał, ale wstałem o 11, bo grałem. No i mówię, no siedzę sobie, z siostrzeńcem się bawiłem też trochę. No i wyszliśmy na dwór, też się tam bawiliśmy, w piłkę graliśmy. No i nagle kropnęło. No, zagrzmiało, no i chowałem się do domu. No i jak runęło. No to dupa była. Dupa. No nie ma innego słowa. No zaczęło grzmiać, lać, walić. Co prawda tylko 15 minut, no ale mówię, no już potem pogoda się zepsuła, teraz jest taka nijaka, no a tak siedzę, bo lubię, tak. Ale jakby co, to mam łyżkę, bo sobie czasami mieszam. No, ale nieważne. Nie wydłubię sobie oka. Głupi nie jestem. Trochę, ale to tylko trochę. No. Inaczej powiem. Nie jestem w połowie głupi, jestem w połowie mądry. W połowie głupi nie jestem, jestem w połowie mądry. A bardziej to jestem w 50% głupi i w 50% mądry, ale no ale dupa po prostu. Czy coś więcej mogę dodać? Chyba nie, więc będziemy się żegnać. Co mogę jeszcze zrobić? Mogę... O! Kurde. O! Żmiję umiem. Widzisz? Widzisz? A bardziej widzicie? Może nie jest idealna, bo ciężko tak jest. Ale czekaj. O. Nie, ładna żmija, no. Dobra. Nara! Nara!